Witam Cię, widzu, bardzo serdecznie w czwartym odcinku z Hello Neighbor. Niestety, czy też stety, film, który był wcześniej, został podzielony na dwie części, tak więc teraz będziecie oglądać drugą część, ja to nagrywam po już montażu. Życzę miłego oglądania. Tam chyba nikogo nie ma. No. O nie? O kurde. Jednak ktoś tu mieszka. On ma strzelbę! Co jest? No ale czemu ty do mnie strzelasz? Dobra, idźmy do góry, bo u góry on jest chyba... Nie wiem, no nie wszedł tam na początku. Ja go tam jeszcze nie widziałem. On tu można w ogóle na sam dach wejść. Nie wiem, czy tu coś jest. Pewnie coś jest, skoro można tu wejść. Jest łopata. Kurczę, nie da się jej tędy podnieść. Tędy się da wejść, okej. <clears throat> Mamy... Nie wiem, co to jest. I możemy zejść tutaj. Tu mamy łopatę. Pytanie, ile my jeszcze mamy miejsca? To jest chyba ostatnie miejsce, które mamy w ekwipunku. Czy tutaj na pewno nic nie ma? Żadnego rogu. Podejrzewam, że jest w tej skrzynce. No, na razie tu z tym nic nie zrobimy, bo nie mam klucza. Okay, on se tu złazi, se łazi w kółko. To jest na czas. Te głowy są na czas. Mogę. Okej, ale ja to stąd zabrałem i... Gdzie? <laughs> Halo? Widziałem nigdzie, żebym to mógł przyczepić. Aha. Chłop sobie biega po dworze, tak o. Obraz może? Ten pokój? Masz coś, gościu, w łazience? Drabina. Kiblu? F. Pełno w ekwipunku. Aha, ja miałem pełny ekwipunek.
Mamy mapę. Pierwszy element mapy. O kurde. Dobra. Nie, nie udało się. A nie, udało się. Od razu sobie to ciachnę. Ups. Gdzie on jest? Możemy przykleić to na górę. Na tablicę. No i zapowiada się długi odcinek, widzowie. Tu jest coś jeszcze, co mogę podnieść. Widzieliście to? Tam jest ostatnia głowa. Tam jest ostatnia głowa. B. Czyli są jednak cztery głowy. Przepraszam, czy tu mogę stąd iść? Dziękuję. Okej, czyli klikam tom. Zbiegam na sam dół. Przebiegam. Później... Dobra. Nie wierzę w to, że on akurat tutaj stał. No przecież to jest jakiś żart. Że idealnie na niego zaskoczyłem. Dobra. To mam. To mam. To mam. Okej, teraz na samą górę. Szybko, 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 szybko. Żeby one się nie odkliknęły. Dawaj, dawaj. Jestem ciekaw, ile to wytrzymuje. Tu, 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 tu. Tu, tu. Tu. Coś. Mikrofala.
Mikrofalówka się zrobiła. Halo. Czy nie mogę biec? Jest tutaj. Oj, te głowy były ciężkie. Dobra, to mam. Jeszcze dwa fragmenty. Co z tymi literkami? I co z tą głową? Bo tutaj ewidentnie można coś zaczepić. Klucz. Na dół. To jest klucz chyba do tej skrzynki na dole i podejrzewam, że tam będzie albo róg, albo literka. Oby róg, bo nie wiem, co mam zrobić z tym literką. Nie, fragmencik. Nie. Chłop jest chyba po tej stronie. Nie. Jest w pokoju u siebie. Idźmy na strych. Gdzie ten klocek jest? F. Dobra. Ogólnie, że nagrywam to na dwa razy. Eee, trochę nas cofnęło. Mam tylko literkę C w sumie. Więc od razu sobie skoczymy po B, które było u góry. Pamiętam, o skrzynka się trochę zbugowała. Hmm. Dobra, hop, hop. To było B. No, zeskocz, zeskocz. Dobra. Tu jest B. Gdzie on jest? Dobra, mamy B. I brakuje nam chyba tylko F, które było w łazience. Mamy F. Mamy róg. Róg do tego chyba piwnicy. Tej głowy. A gdzie ona była? Nie, ona nie była w piwnicy. Ona była u góry. Na samej górze.
Chyba tu. Coś się otworzyło. Bo teraz tego nie zobaczymy. Gościu, zostaw mnie. Trzeba iść po łopatę do góry. Coś się otworzyło, tylko co? Co się otworzyło? A tutaj się otworzyło, dobra. Mamy całą mapę. zero, jeden, osiem, cztery, sześć. Tu będzie łopata, jest dla nas łopata. Gdzie, że go tutaj nie ma? Nie ma go. Dobra. jeden. Tu było zero, tu było jeden. Poleciałem. No nie wierzę, on tu przyszedł. <laughs> On tu przyszedł. Trzeba mu trochę iść pohałasować w domku. Okej, tu są kolory. Biały, dobra. Tu są kolory na tym. Ale to chyba szpilek, mi się wydaje. Czyli tak. Różowa zero, biała jeden. Potem tak. Niebieska osiem, zielona cztery i czerwona sześć. Kurde.
Oj. Nareszcie. Klucz książki. To jest klucz już do domu sąsiada. Nie. Gdzieś tutaj mam iść. A nie, jednak tam. Chyba tam. Tak? Tak. Podejrzewam, że tutaj zacznie się kolejny akt. Tak więc, widzowie, będziemy się powoli żegnać. Otóż to. Tak więc dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Komu się spodobało, może zalajkować film i zasubskrybować kanał. Oczekiwać więcej materiałów. Siema!